Skoro już była mowa o gitarach, które mają jeden tylko i wyłącznie przetwornik i była to mowa o gitarach w tak zwanym systemie S, no to również oczywiście są gitary w tak zwanym systemie H, czyli z jednym humbuckerem pod mostem właśnie. Istnieją również gitary z jednym humbuckerem tylko i wyłącznie pod gryfem. Takie gitary akurat nie mam. Z reguły są to gitary typu archtop, hollow body, gitary do grania jazzu, gdzie ten pick-up jest po prostu no, fajny, taki ciepły. Natomiast to jest typowa gitara do grania metalu, do łojenia. Yy, tutaj nie ma żadnego rozłączania cewek, jest jedna gałka volume, nie ma żadnych tonów. Po prostu stroimy i zaczynamy grać siermiężne, ciężkie, ciężkie riffy i mamy wszystko, co nam do tego potrzeba. Więcej treści gitarowych, jeżeli Wam potrzeba, no to oczywiście filmiki o gitarach w formie długiej.